No cześć moi drodzy. Dzisiaj się nagrywam na tle białej ściany i tam jakichś kwiatuszków. Z tematem bardzo ciekawym. <laughs> Jedną z technik, którą się posługuję, to jest praca z wewnętrznym dzieckiem. Osadzona w różnych nurtach, w terapii schematów, w radykalnym wybaczaniu, w IFS, w podejściu systemowym. Chciałem przede wszystkim powiedzieć o podstawach pracy z wewnętrznym dzieckiem oraz o najczęściej popełnianych błędach w sensie niedopatrzeniach, tak? Bo praca z wewnętrznym dzieckiem, wewnętrzne dziecko to już jest taki napis, nie? To jest takie logo, praca z wewnętrznym dzieckiem, no to już się gdzieś tam z czymś kojarzy. I bardzo często możemy spróbować tego liznąć, nie działa, no i już. A to jest naprawdę bardzo ciekawa i mocna technika, tak? Po co ta technika? Tak? Zacznę od tego, o czym nieraz mówię, że to, czego my nie dostaliśmy od rodziców, tak, my później szukamy na poziomie świadomym od swoich partnerów, tak, żeby nam uzupełnili. I to jest przyczyną, nie wiem, 80% rozwodów, nie? Bo nikt nie jest w stanie nam dać tego, czego rodzice nam nie dali. Potem się pojawiają nasze dzieci. I dzieci zrobią nam to samo, co my naszym rodzicom, czyli same będą chciały nas uszczęśliwić, żeby zasłużyć na miłość, wyczują nasze cierpienie i będą chciały nas zbawić. Dziecko na poziomie magicznego myślenia uważa, że jest w stanie uszczęśliwić rodziców, tak? Do pewnego momentu. Potem się rodzi już okres buntu. To, co my w dzieciństwie zrobiliśmy w kierunku swoich rodziców, zostawiając tam część siebie i przenosząc ich problemy na siebie i puszczając je dalej transpokoleniowo, bo tak to właśnie działa. Technika pracy z wewnętrznym dzieckiem zakłada, że to, co my tam dostaliśmy, nikt nam tego nie da. Nikt. Ani partnerzy, ani praca, ani alkohol, ani seks, ani nie wiadomo co, ani nasze dzieci. Tylko my sami. Bo jak nie, będziemy tego szukać wszędzie dookoła. No i nie znajdziemy. Nasze życie będzie jednym niekończącym się pasmem rozczarowań. Szukamy, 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 nie znajdziemy. Będzie ta marchewka, do której idziemy, na wędce, która jest na naszych plecach. Idziemy za nią, a ona ucieka. No i im szybciej, to im szybciej się przemieszczamy, tym szybciej ona ucieka. Istotna rzecz jest taka, że wewnętrzne dziecko, ktoś może powiedzieć, to już było, chwileczkę, moje dzieciństwo już było, tam zostało, odgradzam się od tego. Świetnie. W zasadzie o to chodzi, tak? Żeby tego nie wałkować. Ale żeby tego nie wałkować, <laughs> trzeba zaakceptować i przerobić. A tam jest dużo rzeczy niedokończonych.
To, co tam było, bardzo często u ludzi, którzy mówią, to już było, pokutuje nadal w głowie. Jesteśmy my dorośli, tak, ja dorosły Irek, moje wewnętrzne dziecko, malutki Irek w mojej głowie i moi wewnętrzni krytycy, rodzice, tak, opiekunowie, nauczyciele, przeważnie to są pierwsi opiekunowie, pod postacią rodziców. To często mogą być bardzo fajne osoby, z którymi to dziecko jest związane, tak, i bardzo chce pocieszać mamusię i tak dalej. Ten trójkąt to już było, ale to nadal w naszym głowie jest. Nadal wewnętrzne dziecko i rodzice toczą dialog, monolog, ktoś mówi, ktoś kara, ktoś słucha, ktoś nie słucha, ktoś się odwraca, ktoś kara ciszą, ktoś bije, ktoś pije. Nadal. I my, to jak wewnętrzne dziecko reaguje na tych rodziców, my dorośli projektujemy na świat zewnętrzny. Na naszych partnerów, sąsiadów, pracodawców, przełożonych, także dzieci. My mamy zająć się tym wewnętrznym dzieckiem, a to, o czym mnóstwo książek nie wspomina, dotyczących pracy z wewnętrznym dzieckiem, jest to, że my mamy wprowadzić pomiędzy siebie małego, a naszych wewnętrznych rodziców ścianę. Tam ma się skończyć. Nasze wewnętrzne dziecko ma tylko z nami kontakt. To jest pierwsza rzecz. Jak to zrobić? Zaraz do tego przejdę. Ogólnie praca z wewnętrznym dzieckiem to jest praca wizualizacyjna. Zasadniczo możemy zamknąć oczy i zobaczyć siebie. Możemy popatrzeć w lustro i zobaczyć siebie małego. Możemy zobaczyć swoje zdjęcia, tak, i zobaczyć siebie. Możemy zobaczyć siebie w jakichś konkretnych sytuacjach. Możemy zobaczyć siebie. Ja mogę zobaczyć małego Irka, który ma 4 lata i czyta komiks. I bardzo chcę poczytać z mamą, która jest w pracy, i z tatą, którego nie ma, i z bratem starszym, jakimś opiekunem, którego nie ma, jest jedynakiem, tak? No to szuka, tak? No ale nikt nie ma, to ja mam z tym dzieckiem poczytać. Zobaczyć i poczytać. To ja mam temu dziecku w sobie powiedzieć, tak? Jesteś cudowny i właściwy. Jesteś taki, jaki masz być. Cieszę się. Nie musisz być jakikolwiek. Nie musisz zabiegać, zapobiegać, wymyślać jakichś cudów. Ty jesteś taki, jaki jesteś, jesteś właściwy. Tak? Nawet jeżeli czujesz się winny, nawet jeżeli czujesz się smutny i nie możesz tego mamie czy tacie powiedzieć z jakichś tam powodów. Jesteś właściwy. Ja cię kocham takiego, jaki jesteś, kochanie. Tak? Cieszę się, że jesteś. Cieszę się, że jesteś chłopcem czy dziewczynką. Tak? My mamy dać temu dziecku to, czego ono tam kiedyś nie dostało. To my sami mamy dać. I druga rzecz najważniejsza. To jest metoda kropli wody. To nie jest ustawienie hellingerowskie, które często zrobimy i bach, to już poszło. Albo czujemy od razu, odpadła klamra, albo idzie to kropla po kropli przez na przykład miesiąc, dwa, albo rok, dwa. Idzie w życie, już nasze życie idzie dalej, tak? Czy jakiś skok kwantowy, czy na skutek jakiejś terapii, tak? Cyklu sesji terapeutycznych, tak? Cyklu terapeutycznego w jakimkolwiek nurcie.
Praca z wewnętrznym dzieckiem jest to metoda kropli wody. Koniec, tak? Ktoś, kto powie, byłem przecież, kurczę, na warsztatach z wewnętrznego dziecka, tak? No dobra, i kiedy? 2 lata temu. A ile razy się spotkałeś z tym wewnętrznym dzieckiem przez ten czas? Z dumą. 10. No to super. No to 10 przez 2 lata, no to jakieś 700 dni się nie spotkałeś, tak? To tak jakbyś przez 700 dni nie podał kwiatka, nie powiedział żonie, że ją kochasz, nie zauważył tego, że twoje dziecko jest wspaniałe, tak? To jest praca codzienna. Ale trzecia rzecz. To nie jest praca. To nie mają być wielkie jakieś sesje. Czasem wystarczy zamknąć oczy raz dziennie i zobaczyć, nie wiem, zakotwiczyć sobie to gdzieś, nie wiem, w wannie, w porannej kupie, przy śniadaniu. Wtedy zamknąć oczy, zobaczyć to swoje dziecko i powiedzieć, bardzo cię kocham. Albo, nie wiem, zobaczyć siebie jak razem i zabrać je na lody na chwilę. Albo przez chwilkę poczytać książeczkę. Na chwilę. Na chwilę. To jest kropelka. Wewnętrzne dziecko ma serce jak gąbka, jak każde dziecko. Na tą gąbkę cokolwiek kapie, nasiąka. Jeśli my nasączymy ją miłością, ta gąbka będzie w naszym sercu i ta gąbka będzie promieniować na wszystkich naszych bliskich. Tak? To tylko my sobie możemy to dać. Wtedy przestaniemy łkać o miłość od innych ludzi. Tak? Wtedy, jeżeli my sobie dajemy więcej niż 51% szczęścia sami, 49% na zewnątrz, to już jest dopełnienie. To już tutaj my jesteśmy źródłem swojego szczęścia. To nie jest tak jak najczęstsze zniekształcenie poznawcze, 0 albo 1. Daję sobie szczęście albo w ogóle. Nie. To jest jakiś tam balans, nie? Ten balans to jest bardzo istotna rzecz u mnóstwa ludzi, którzy przez całe życie musieli być tacy, a teraz będą tacy, tak? No to z 0 w 1 przeskakują. Nie, my możemy sobie dać tyle szczęścia. Ja wcale nie muszę gdzieś tam wisieć, albo się ktoś na mnie ma wisieć, nie? Wtedy wszystko się zmienia, wtedy my to wszystko przemodelowujemy. Dlatego wracając do sedna, praca z wewnętrznym dzieckiem jest to praca metodą kropli wody. Kolejna rzecz. Co my mamy tak naprawdę temu wewnętrznemu dziecku dać? No bo często ktoś może powiedzieć, ja nie potrafię mu dać miłości, ja nie potrafię tam pokochać. Ktoś zamyka oczy i mówi, ty, ale ja nie mogę. Są ludzie, którzy się mogą swoim wewnętrznym dzieckiem brzydzić i nienawidzić. I tak u podstaw tego, co oni czują do swojego wewnętrznego dziecka, jest to, co czuła matka. Bo tak mocno zżyliśmy się kiedyś, że <laughs> matka na przykład nie chciała, byliśmy niechcianym dzieckiem, tak, na przykład, albo ojciec, tak. Na etapie wczesnego dzieciństwa zasadniczo matka, bo w okresie prenatalnym i do końca pierwszego roku życia my jesteśmy z matką ściśle związani. Oczywiście matka zależy od mężczyzny i połowa tematu jest dlatego, bo mężczyzna nie dał jej bezpieczeństwa, dlatego ona na przykład mogła nie chcieć dziecka, ale my zbieramy to z matki. Matka zbiera to ze świata i od ojca, tak.
To ktoś się mógł tak zżyć z niechęcią matki do dziecka, że dzisiaj sam może mieć niechęć do tego wewnętrznego dziecka, nie potrafi przytulić, a tak naprawdę to jest niechęć do siebie samego. To jest niechęć do siebie samego, opuszczonego, który czeka na przytulenie. Niechęć do siebie samego cierpiącego, zawstydzonego, czującego poczucie winy, muszącego udowadniać, zasługiwać na to, żeby być dzieckiem, że żyje. My to mamy przemodelować pracą z wewnętrznym dzieckiem, tak? O dużo z tych rzeczy nie wspominają nawet grube książki, nawet klasyków, którzy tą metodę wymyślili, bo ta metoda gdzieś tam ewoluuje, tak? My w wizualizacji mamy zaopiekować się tym dzieckiem. Jeśli jest coś, co to dziecko ma, czuje, wszystko jest właściwe, to co ono czuje. Jeśli ono czuje coś, a jego rodzice o tym nie wiedzą, my możemy zrobić sobie wizualizację, że bierzemy to dziecko do rodziców. I my dorośli, to dziecko nie musi nic mówić. Mówimy tym rodzicom, że popatrzcie, jak to dziecko się czuje. Ja wiem, że nie mogliście dać, bo już jestem dorosły i tak dalej i dużo rzeczy wiem, jakie wy mieliście dzieciństwo, ale to dziecko tego nie wie. I boi się wam o tym powiedzieć. Niezależnie od tego, co wy powiecie, moi kochani rodzice, dzisiaj ja zabieram to dziecko do siebie, do swojej własnej przestrzeni. Wy mieliście 20 swoich lat. 20 lat mieliście na to, żeby dać. Dziękuję za życie, za to, co było, za to, czego nie było. Zabieram to dziecko do siebie. Wy tracicie z nim kontakt. Moi wewnętrzni rodzice z moim wewnętrznym dzieckiem. Wam mogę opowiedzieć. Raz na jakiś czas się możemy spotkać. A dziecko bierzemy do swojej teraźniejszości. Do swojej dzisiejszej teraźniejszości. To dziecko może tęsknić za tymi rodzicami, ale zasadniczo w wielu przypadkach, śmiem stwierdzić, że w większości, w naszej teraźniejszości będzie się czuło z nami bezpieczniejsze niż tam, jeżeli był tam jakiś poziom nasilenia dyskomfortu, dysfunkcji, traumy, jeżeli rodzina była DDD, DDA. Temu dziecku jest bliżej do nas niż do któregokolwiek ze swoich rodziców. Nam jest bliżej do tego dziecka niż do któregokolwiek ze swoich dzieci dzisiaj. To jest najbliższy związek. My z tym związkiem, z tego związku wynika to, co my dzisiaj projektujemy i chcemy dostać i chcemy dać innym. Bardzo często chcemy dać coś po to, żeby dostać. Ratujemy kogoś, partnerów i tak dalej, po to, żeby dostać od nich miłość. I tak u podstaw tego jest hedonistyczne na potrzeba posiadania przez dziecka dostania miłości. I to jest naturalne, tak? Bo kiedyś nie dostało i teraz ono szuka. I czuje wielki lęk, że tam tej miłości nie będzie. Więc my dzisiaj czujemy wielki lęk, że my zostaniemy na przykład opuszczeni. Także Także reasumując, tak, najważniejsze rzeczy związane z pracą z wewnętrznym dzieckiem. Tak? Pierwsza, regularność. To jest jak jesteś jak wegetarianin. Albo jesteś, albo wpierdalasz schabowe. No i już, nie? Chyba że jesteś semi, quasi, jesteś w weekendy, nie jest okej, to i tak liczy się intencja, tak? <laughs> Bo sam jako wegetarianin czasem zjem rybę. Regularność. To jest proces, to jest stan. Mam kontakt z wewnętrznym dzieckiem, nie muszę się codziennie spotykać, tak? Są ludzie, co jedzie na rowerze, tak? I zatrzymuje się i czuje, że ma tutaj przywiązane dziecko i gdzieś tam na pasach puszcza pieszych. Ja jestem z tobą, kochanie. Cały czas. Jest ze swoim noworodkiem, tak? Bo praca z noworodkiem bywa też bardzo istotna, bo często te największe deficyty są tam. One są później tylko wzmacniane przez kolejne lata. Regularność. Metoda kropli wody. Nie metoda chlustam raz na jakiś czas. Może to zadziała, tak? Ale tutaj jest regularność bardzo ważna, żeby ta gąbka nasiąkała. Druga rzecz, zabranie dziecka z przestrzeni rodziców do naszej przestrzeni teraźniejszej. Nie musi to być od razu. Docelowo dziecko wewnętrzne nie ma mieć kontaktu z wewnętrznym rodzicem. Nie ma. Bo wtedy przestaje nasiąkać tym, co było. Kończy się przeszłość, jest teraźniejszość. Teraz tu i ja pracuję. My wtedy się odrywamy od przeszłości, tak? Oczywiście jako techniki uzupełniające, psychoterapia, psychoterapia systemowa, czy behawioralno-poznawcza, ustawienia hellingerowskie, tak, w zdrowym sensie tego słowa znaczeniu, techniki IFS, tak. Kolejna rzecz. My mamy dać temu dziecku, nawet jeśli nie potrafimy dać miłości, my mamy dać akceptację. Akceptację, tak. To, co w tym dziecku się przemodeluje, to, co my mu damy, że ono może, że ono jest właściwe takie, jakie jest, my dajemy tak naprawdę sobie, tak? I własnym dzieciom. I własnym dzieciom, tak? Także to jest bardzo istotne, tak? I kolejna rzecz jest taka, że jeszcze raz powtórzę, jest trójkąt. My, wewnętrzne dziecko, wewnętrzny rodzic, tak? Tutaj ma przejść ściana, tak? To dziecko <laughs> też może być w jednym z trzech sposobów reagowania. To dziecko może być zamrożone, otoczone murem, tak? Przed emocjami. Może się nas bać w jakiś sposób. Może bać się emocji, które my możemy okazać. To może być za dużo, bo nie dostawało. Tak? Mimo że czasem ktoś chce miłości, tak naprawdę jak ktoś mu mówi kocham cię, nie znam tego, boję się tego, tak? Nie chcę chyba tego, bo to jest jakieś przekroczenie mojej granicy, tak? To dziecko może być dzieckiem uległym, z niewyrażoną złością w stosunku do rodziców, tak? Jeżeli takie dziecko jest, my z tym dzieckiem też możemy pracować ze złością, tak? W różnego rodzaju technikach.
Z tym dzieckiem można boksować, z tym dzieckiem można krzyczeć, z tym dzieckiem można coś tam rozwalać. To nie jest nic złego. Poczucie złości, pozwolenie temu dziecku na złość, czy nawet w jego cięższej postaci na nienawiść, tak, wylanie, tak, bo złość to jest nienawiść w stanie zapalnym, czyli opuchnięta. Wtedy ta opuchlizna może zejść. To nie jest wcale daj mi rękę, Luke, jestem twoim ojcem i przejdź ze mną na ciemną stronę mocy, nie? Będziemy rządzić galaktyką. Nie. To jest zaakceptowanie swojego cienia. Także u tego dziecka, które nie mogło być złe, złośliwe, często smutne. Nie mogło, tak? Nie mogło sobie pozwolić. Nawet nie chodzi o to, że było zakazywane, tylko że to było zakazywane, tylko widziało, że rodzice są smutni na przykład, no to nie mogło być smutne. Widziało, że rodzice mają przewalone, to nie mogło stawiać oporu złości, czyli walczyć o swoje potrzeby. My temu dziecku mamy pozwolić na to, na co najbardziej lubi. Wziąć na lody, tak? Pójść na zjeżdżalnię, pokopać piłkę, pływać na styropianach, tak? Przy czym, tak jak mówię, raz na jakiś czas, albo jeden raz za dobrze spotkać się, trzymając to dziecko z rodzicami, tak? Czy sam, czy z terapeutą, tak? I powiedzenie tego, czego to dziecko nie mogło nigdy rodzicom powiedzieć. Bardzo chciało, ale nie mogło, bo się wstydziło, bo się bało, bo nie chciało ich dociążać, bo im współczuło, bo im było żal cierpiących rodziców w jakiejś tam formie dysfunkcji, która panowała w rodzinie. Także to są rzeczywiście bardzo, bardzo istotne rzeczy, jeżeli chodzi o pracę z wewnętrznym dzieckiem. Tak? Tych technik jest bardzo dużo. Te techniki wszystkie można <laughs> sobie dowolnie gdzieś tam mieszać i dopracowywać, dopasowywać do siebie. Ale te rzeczy, o których mówię, są istotne. Są to bardzo często popełniane błędy, które sprawiają, że u mnie to nie działa. Nie? Nie ma uniwersalnej terapii, tak? No, może rzeczywiście u mnie nie działać. Często dla dużo ludzi techniki wizualizacyjne są poza zasięgiem, bo nie są w stanie zobaczyć, bo jak zamkną oczy, to nie widzą, bo jak zamkną oczy, to mózg tak pracuje, że nie można go wyciszać, chociaż i tak na to są sposoby, bo są w sposobie reagowania pod tytułem mur. Moje emocje są za murem, tak? Ja nie mogę ze swoim, nie widzę tamtego dziecka. Widzę, ale nie mam z nim kontaktu, tak? My z tym murem też możemy pracować, z własnym oporem. Praca z oporem jest to część naszej pracy. My nie mamy tego muru zburzyć. Tak naprawdę wszystko to, co jest, my mamy zaakceptować. On po coś powstał, tak? Jeśli my go zaakceptujemy, istnieje duża szansa, że on zrobi nam troszkę miejsca, żebyśmy to dziecko poznali. Każda wewnętrzna walka z czymkolwiek w nas kończy się nasileniem walki. Każde stawianie oporu temu, co my czujemy, kończy się zwiększeniem naporu. Każdy napór na coś, tak, kończy się zwiększeniem oporu.
Akceptacja stoi za większością tych technik. No i to jest najistotniejsze. Jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie. Jeśli macie zainteresowanie tymi technikami, to materiałów jest mnóstwo. Zresztą ja się też tym zajmuję zawodowo. Jeśli Wam się to podobało, udostępnijcie, czy polajkujcie. No i co? No i żyjcie. No jeśli chcecie, spotykajcie się ze swoimi wewnętrznymi bobasami. Naprawdę warto. Naprawdę warto. Skuteczność tej techniki jest niesamowita. Ja jestem żywym przykładem i mnóstwo ludzi, z którymi czy pracuję, czy z którymi znam. Ja znam osobiście kilka osób, tak, bo tam pomijając jakieś moje Hashimoto, które jest w powijak, które jest o takie, a było kiedyś takie, ale znam ludzi, <laughs> czy na przykład bezpłodnych, czy rak, niech będzie piersi, którzy okej, brali zastrzyki, brali chemioterapię, tak, różnego rodzaju <laughs> medyczne środki, które są ważne, to nie wyklucza innego, tu trzeba podejść holistycznie. Natomiast oni sami mówią, tak, ja mówię hola hola, ale przecież brałaś jakieś leki, czy ty brałeś zastrzyki? Tak, ale ja pracowałem z sobą, czy pracowałam i wiem, jak w toku czasu bardziej się łączyłam z tym moim wewnętrznym dzieckiem i rozwiązywałem swoje wewnętrzne konflikty w ten sposób, czy innymi technikami, tak? Wiem, jak pracą z sobą bardzo mocno to, co w głowie się zmieniło, wpłynęło na to. I ja to czuję. No to ja mówię, jeśli ty to czujesz, to no nie ma z tym dealowania, nie? To ty to czujesz i ty to mówisz, tak? <clears throat> I w przypadku zdrowia, i w przypadku problemów z obfitością, i w przypadku tematów związanych z relacjami partnerskimi, z dziećmi, to jest bardzo dobra technika, tak? Wszystkiego dobrego, kochani. Żyjcie. Hej.